Cześć, moi witajcie z tej strony Gabryś was w kolejnym odcinku z serii od Ursusa do Lexusa Farming Simulator 22. Jest to już odcinek z tego, co mi się kojarzy, czwarty albo trzeci, coś takiego. Ale dobra, na samym wstępie dajcie łapkę w górę i subskrypcję z dzwoneczkiem, kto jeszcze tego nie robi, macie czas, żeby właśnie teraz dać subika, ponieważ zachęca mnie to do nagrywania dalszych treści. Ja wam dziękuję za 1100 subskrypcji, lecimy teraz po 1200 automatycznie, a my bez względnego przedłużania, zbędnego przedłużania bierzemy się za robotę. <clears throat> Ale zanim to, powiem tak. Wiecie co? Nie 60. Najpierw wam powiem tak. Jeśli chodzi o ziemniaki, jest ogólnie maj, przewinąłem do maja. Nie będzie dzisiaj żniw, tylko będą sianokosy. Tak, ziemniaki już tak oto tu wyglądają, naprawdę wygląda to zajebiście to pole, tak szczerze. I tutaj nie chciałem w tych tutaj takich zawijasach robić ziemniaków, to sobie zasiałem tutaj trochę owsa. Owsa mam jeszcze właśnie na tamtym kawałku, co wałowaliśmy w poprzednim odcinku. Zasiałem owsa i to zawałowałem, oczywiście ziemniaków i kukurydzę nie wałowałem. Na sam koniec przejdziemy, może jak zdążymy oczywiście, to opryskiwaczem. Ale na razie jeszcze wam pokażę. Ogólnie na początku serii zapomniałem sobie kupić łąki. Miałem pola, ale nie kupiłem sobie łąki. W takim razie to jest moja łąka. Łąka numer 160 z landem numer 7. Jest to moja łączka taka mała na sam początek, mam nadzieję, że wystarczy. W tym odcinku będziemy zaraz kosić, tylko trzeba wiadomo... O, Seba jechał. Trzeba kombajn wyciągnąć, żeby dostać się do kosiarki, która jest tutaj. A nas dzisiaj... Dobra, powiem wam później. Najpierw przepalimy bizołama. Dobra, bizonek zapalił. Rzucimy sobie jedynkę i spróbujemy tym wyjechać. A to co to? A to może... Dobra. Jedyneczka. A nie, no dwójka to nie, jedynka daj. Powoli wyjeżdżamy. Bizonem nie będę wjeżdżał, bo w kolejnym odcinku już zaczynamy żniwa. Chyba się wyrobiłem, te lusterka są tragicznie ustawione. Więc nie wiem, ale dobra, chyba się wyrobiłem. Już mogę skręcać chyba. Staniemy sobie bizonem. Myślę, że tutaj nawet. Chociaż wiecie co, nie, bo tutaj tura będę musiał podpiąć.
Gasimy. Dobra, niech bizonek tu stoi sobie. Ale wam powiem, że ładnie, ładnie to wygląda. W kolejnym odcinku pierwszy raz będę kosił bizonem w farmingu, bo jeszcze powiem wam szczerze, że nie kosiłem. Więc w sumie kozak, jeszcze nie mogę doczekać. Myślałem, żeby zrobić dzisiaj żniwa, ale zapomniałem, że jeszcze mam sianokosy i nie dałem sobie łąki. Ogólnie tak, nie odejmowałem pieniędzy za tą łąkę, bo powiedzmy, że ją mam od samego początku. To odda wtedy, bo no... Jednak mam te krowy i nie wziąłem sobie łąki, no niestety. Dobra, my jedziemy. Nie chce mi się przedłużać. Dzisiaj ogólnie będą wszystkie prace 60 robione. Nie będziemy się w inne maszyny wpinać. W inne ciągniki znaczy. Dobra, czwóra i piona. I ogień na tłoki. Ogólnie tak, na ten odcinek zaplanowałem sobie koszenie, przetrząsanie tej trawy jeszcze. Redukcja. Jesteśmy i jeszcze opryski na sam koniec. O ile zdążymy. Cyk, wałek. Jak zdążymy, to właśnie mówię, jeszcze opryski zrobimy, ale jak nie, no to nie. No, ale dobra. Palimy. Dobra, trójką czy dwójką, nie wiem. A dwójka jakby to była? 9 na godzinę. Dobra, jedziemy tyle, ile fabryka dała, nie będziemy się oszczędzać, bo to jest wiadomo tylko grano. No i dobra widzowie, jedziemy. Dobra, powiedziałem wam... O, stój! To wam powiedziałem, a w kolejnym odcinku, słuchajcie, już zaczniemy sobie po pierwsze żniwa, a po drugie trzeba będzie to zgrabić i sprasować, więc będzie ciekawie. Zwozić nie będziemy. Trawy nie będę zwoził, bo będę z turem na spokojnie, pojedynczo to zwiozę wszystko na spokojnie, bo tu będzie myślę, że na tyle belek, że nie będzie sensu brać przyczepy nawet. Ale jak będzie słoma, to zrobimy zwożenie słomy, nie? Ale wam, <laughs> czekajcie, bo ja wam tak powiedziałem tak dziwnie trochę. W sensie chodzi o to, że zrobimy trochę żniw i zgrabianie i prasowanie tego w kolejnym odcinku. A za dwa odcinki zrobimy może jakieś zwożenie słomy na przykład. Albo prasowanie i zwożenie słomy, ale już prasowania będzie mniej, jak będzie tutaj ta trawa, nie? Wiecie, o co chodzi.
No, powiem wam szczerze, że to 15-14 na godzinę to nie wygląda źle w tym koszeniu. Tak przed odcinkiem patrząc sobie, szukając jakiegoś pola pod łąkę, to myślałem, że to pole jest trochę większe. Ja tak se stałem, bo nie przyjeżdżałem tu ciągnikiem, a tu przyjechałem ciągnikiem i widzę, że to jest bardzo małe pole. Łąka bardziej. Ale może coś będzie, jakaś trawa z tego. Ogólnie myślałem, żeby trochę zrobić na zmianę ciągnikami w tym odcinku, żeby wszystkiego dzisiaj 60 nie robić, ale jednak kosiarka rotacyjna w czwórce nie wyglądałaby raczej. A co dopiero w Belarusie. Dlatego postanowiłem kosiarka, no dobra, no to kosiarka 60. Przetrząsarka, czyli ta moja ten taki pająk, taki podwójny, <laughs> wiecie o co chodzi, nie? To mówię, czwórka, <laughs> nie ma takiej opcji, tylko 60. A opryski? No też 60, bo ma najwęższe koła, a czwórka to <laughs> nie. Jeszcze nawozy czwórką to ja rozumiem, bo jednak jest duży rozsiewacz do nawozu i duży rozsiewacz to jest i wiadomo, że 60 może ten w sensie przeważałby ten rozsiewacz, jakbym załadował do pełna, nie? Więc <laughs> mówię, no dobra, no to 60, dlatego postanowiłem, że w tym odcinku robimy wszystko jednym ciągnikiem. Niestety tak wyszło, nie chciałem, żeby tak wyszło tak szczerze, bo jednak lubię, jak jest różnorodnie na odcinkach. Ale no niestety wyszło jak wyszło, nie? I przepraszam za moje naświetlenie, którego bym powiedział, że nie ma. Ale wiecie co? Poczekajcie sekundę, bo teraz widzę, że się zrobiło... Dobra, widzowie, już jestem. Musiałem poprawić lekko naświetlenie <laughs> na kamerce. Bo na początku odcinka jeszcze było git, a teraz już się zrobiło tragicznie. Ponieważ za oknem mam słońce, żadnego tutaj profesjonalnego naświetlania nie mam. Może kiedyś sobie kupię, ale na razie takich rzeczy nie potrzebuję. Ale se w miarę chyba teraz wygląda trochę lepiej, tak mi się wydaje. Dobra. Jak widzicie, jeszcze z kilka przejazdów i będziemy kończyć. Kurde, mijaka zrobiłem. Powiem tak, jeśli chodzi o vlogi na kanale, no to już może już coś, już jest coraz bliżej. Wiem, że mówię tak dosłownie co odcinek że o tych vlogach, ale no będę wam mówił, żebyście wiadomo wyczekiwali, nie? Może coś za tydzień, jak ten odcinek widzicie w niedzielę. Nagrywam w niedzielę, jest 15. Dobra, wiecie co, chyba jeszcze widzicie w niedzielę ten odcinek nawet.
Więc może za tydzień w weekend się pojadę na wieś, coś tam może w końcu nagram, bo to masakra jest. To jakaś masakra jest bez tych vlogów już parę miesięcy. Właśnie mówię, coś nagram i wiadomo, coś wrzucę, wiadomo, nie? Dobra, teraz tak. Powiem wam szczerze, że naprawdę ta 60 z tą kosiarką wygląda naprawdę ładnie. Tą kosiarkę widzieliście chyba w jednych... Nie w poprzednim odcinku z modów, ale chyba dwa odcinki temu z modów, z 2 tygodni, nie? Chyba widzieliście. A propos tej serii, pojawi się ona za 6 dni dokładnie. Chyba. Jakoś tak. Więc spoko. No i propos ogólnie serii. A bo dobra, powiem wam to później. Dobra, cyk, składamy. Dobra, powiem wam to później, jak przejdziemy sobie z przetrząsarką. Dobra, ogień na tłoki. Dobra, nie. Cyk, piątka i ogień. Nie będę sobie chyba tej kosiarki kładł z powrotem pod wiatę. Choć w sumie bizon... W sumie będę wyciągał bizona, to w sumie schowam z powrotem. Dobra, kierunkowskaz spuszczę, bo tu pały jadą, to żeby wiadomo. A ja światło nie miałem włączonych, dobra, nieważne. Dobra, cyk. Jeśli chodzi o opryskiwacz, to jest zapełniony, już sobie kupiłem. Dlatego nie było. Kupiłem sobie... Serio już? No to zajebiście. Dobra, wiecie co? <laughs> Idziemy po paliwo. Światła. Dobra, nie będę taki głupi. To jest BMW, tu kierunkowskazy. Kierunkowskazów się nie używa. Dobra, ogień. Tylko żeby psy nie jechały. Łe, sarny! Łe, bokiem! I drzewo. O kurwa. O skury. <laughs> Dobra, widzowie. Powiedzmy, że nic się nie stało, to się wyklepie spokojnie. Tutaj może trochę się zarysowało, ale to się wyklepie, wiadomo, nie? Dobra, cyk, dwójeczka. Czwóra i but w podłogę. Rzuca dupę. W końcu tył napęd, nie widzowie? Dobra, redukcja i but.
Zakręt. Ale dupa ucieka, widzowie. Dobra, cyk, ogień. Prosta. Pójdzie dwie paki? Pały! Dobra, widzowie. Już nie będziemy szarżować, zawracamy. Co, on mnie puszcza, idiota? Dobra, nara. Ale dupa ucieka. Dobra, widzowie, już koniec tej zabawy. Jedziemy sobie po to paliwo. Trochę przepaliliśmy betę. Dobra, cyk. Kupimy sobie... To będzie w paletach? W paletach, tak. Raz, dwa, trzy, cztery. Oj, czekaj. Nie będę z piątki ruszał. Wiem, że na logikę powinienem zmieniać te biegi od jedynki, ale powiem wam, że tak ta skrzynia w tej BMC działa tragicznie, że lepiej ruszać z trójki, czwórka, piątka i ogień, nie? Powiem wam, że przez tą akcję z tym paliwem nie wiem, czy zdążę. Dobra, żeby nie było, otwieram drzwi, wsiadam, zamykam drzwi, zamykam bagażnik, no i but, nie? Żeby nie było, że wsiadam przez bagażnik, jak było ostatnio. <laughs> Dobra, cyk. Ale tylko to wyłączę. No i co, no but, nie? Dobra, ogień. I stuwa. Przed zakrętami może wolniej. Redukcja. Ogień. Ale z kierunkowskazy włączam nawet. W BMW, a to dziwne. A, ale mnie wybiło. Ale powiem wam, że ta droga na tej mapie jest zrobiona tak dziwnie. Tak jest zrobiona, że tak fajnie skacze ten <laughs> samochód. Zobaczcie, jak to wygląda dziwnie. Dobra, cyk, jesteśmy. Ale hamulce, ostatnio klocki wymieniałem, to teraz dobrze hamują. Dobra, cyk. Światło wyłączę, bo mi jeszcze nie odpali później. Dobra, cyk. Otworzymy sobie maskę. Otworzymy maskę i wlejemy... A tu jest ten <laughs> karnister. Otworzymy maskę, wlejemy to paliwo do 60.
Dobra, jedna wystarczy. Zamykamy. Od razu zapalił. Przegazujemy, żeby się fajnie paliwo dostało wszędzie. Do silnika z powrotem. No i dobra, cyk. Odpinamy. Jedziemy, słuchajcie, dalej. Z robotą. Teraz przetrząsanie. Dobra, ogień. Jak tam w ogóle z czasem stoi? Mamy 16 minut odcinka. No, powiem wam, widzowie, że ciekawie. Bo przez tą akcję już nie pojedziemy opryskać. Ale to wyszło, wiecie. To nie było zbyt specjalnie. Nie wiedziałem po prostu, że 60 już trzeba będzie tankować, ale jeszcze BMK poupalaliśmy trochę, więc jak najbardziej spoko. Dobra, jedziemy. Ogień, może całego pola już nie będziemy przetrząsać, ale pojedziemy, nie? Coś tam przetrząśniemy. Dobra, ogień. To może w kolejnym odcinku się uda coś opryskać, jakieś te ziemniaki. Bo tak to będę musiał przewinąć chyba do czerwca. A w czerwcu czy te ziemniaki, ziemniaki. To w czerwcu jeszcze będą może do oprysku, więc w sumie git. Kurde, czekaj, dwójka może. Z tym się nie powinno chyba tak zasuwać. Ale fajne tekstury, nie są takie przesadzone, nie są takie duże, nie? I fajnie łapie, idealnie 2-3 kosiarki. A trójką jakby szło? Dobra, pytanie, na czym skończyłem? Widzowie, nie pamiętam, na czym skończyłem gadać. Mówiłem o vlogach? Chyba mówiłem. A, ogólnie tak, chyba o tym nie mówiłem z tego, co mi się kojarzy. Mianowicie już we wtorek pojawi się odcinek z nowej serii na kanale. Ale to nie będzie takie odcinki typu widzicie, takie jak teraz, czyli takie z rozgrywki, ale z budowy gospodarstwa. Nie będę ich wydawał, tylko po prostu coś takiego jak robi Dematix chyba, dokładnie, on chyba jakoś tak miał, że pomysł na gospodarstwo, nie? No i buduję, tylko jakoś inaczej wiadomo nazwę tą serię. Ale coś takiego chcę zrobić, bo umiem budować gospodarstwo w farmingu i wykorzystam to i nagram coś o tym. Więc mam nadzieję, że wam się coś takiego spodoba. Pojawi to się we wtorek, czyli już za 2 dni. Czyli praktycznie po tym odcinku, bo w poniedziałek odcinka nie będzie.
Ale jak najbardziej spoko. Mam nadzieję, że się przyjmie ten odcinek, bo jednak mam pomysł na gospo. I trzeba tylko nagrać, wiadomo, budowę, nie? Jakąś muzyczkę podstawić do tego. I coś się ogarnie, nie? Dobra, ja sobie przetrząsam. Mamy czasowo 19 minut odcinka. Więc na spokojnie. A może jednak pojedziemy opryskać, chociaż nie, wiecie co, ogólnie jest coś takiego, że ja nie chcę robić za długich odcinków ze względu na to, że i tak po co mam robić takie długie odcinki, jak średni czas oglądania moich filmów nie jest taki długi za bardzo. Więc to po prostu dłuższe odcinki nie mają sensu na tym kanale, tylko się męczę nagrywając. A takie jak są krótsze odcinki, to automatycznie większy procent czasu oglądania filmów, nie? Dobra, wiecie co? Mamy tak, mamy 20 minut odcinka. Z tej strony jest światło. Z tej? Nie. Z tej? Nie. Ty, co jest? Na tym filmie też będzie wszystko. Słuchajcie widzowie, dajcie łapkę w górę. I widzimy się już we wtorek w kolejnym odcinku na kanale. Na razie, cześć!